Siemaneczko! Dziś będzie krótko, rzeczowo i na temat. Czyli w zasadzie tak jak zwykle. Mianowicie chciałem poruszyć temat alikornów i ich żywotności. Może się to wydawać nawet czystą ignorancją, że na taki trudny temat mam z grubsza szybką i łatwą odpowiedź, ale cóż. To jest mój headcanon i mogę wymyślać, co chcę i jak chcę. Więc będzie tak, a nie inaczej. Miało być krótko i na temat. Dobra więc, alicorny. Z kanonu wiemy o nich tylko tyle, że są hybrydą cech Pegazów oraz jednorożców. Dysponują potężną mocą magiczną oraz są nieśmiertelne lub też żyją bardzo długo. I to w zasadzie tyle, ile możemy się dowiedzieć na podstawie serialu. Teraz do akcji wchodzi moje gdybanie. Mówiłem o alikornach już w swoim poprzednim filmiku, jednakże nie wspomniałem nic więcej ponad to, co nie było konieczne. Mówiłem tam między innymi o tym, że według mnie księżniczki urodziły się jako zwykłe jednorożce. Nie muszę więc chyba wspominać, że w mojej teorii alikorny nie istnieją w naturze, a są efektem działań magicznych. Tutaj jeszcze anegdotka, żeby się ktoś przypadkiem nie uczepił. Tak, wiem, że Lauren Faust wspominała, że w jej książce Luna i Celestia urodziły się jako alicorny. Ale w takim wypadku nie należy to do kanonu i myślę, że nie powinno być brane pod uwagę. Wracając do meritum. Jak dochodzi do alikornizacji? Cóż, przypomnę moją definicję. Otóż alikornizacja następuje, gdy jednorożec całkowicie lub w większej części zgłębi istotę swojej magii, a co za tym idzie, całkowicie ją kontroluje. Cholera, niedługo będę mógł to mówić z pamięci. Pragnę również przypomnieć, iż według mojej teorii magia żyje, co ma niebagatelne znaczenie dla reszty headcanonu. Tak, pochodzenie księżniczek zostało przeze mnie dość szczegółowo omówione w filmiku o historii Equestrii, a zatem nie będę brnął dalej w ten temat. Tak naprawdę jedyne, co zostało mi do wyjaśnienia, to przyczyna długowieczności lub też nieśmiertelności alikornów. Dobrze, zatem gdy znamy już definicję alikornizacji oraz wiemy, że magia żyje, możemy dojść do pewnych wniosków. Skoro księżniczki zgłębiły cały charakter swojej magii i całkowicie ją kontrolują, a przy tym magia, która zamieszkuje ich ciała, również ma własną wolę, to powód, dla którego żyją one tak długo, nasuwa się sam. Przy życiu utrzymuje je magia. Jeżeli miałbym to do czegoś porównać, to na podobnej zasadzie regeneruje się Doctor Who dzięki swojej wewnętrznej energii. Przypieczętowując mój headcanon, dodam, że uważam, iż księżniczki nie są nieśmiertelne, tylko bardzo długo żyją.
Tak. I tym oto akcentem zakończymy mój żenujący, irytujący i niezrozumiały film. Po raz kolejny znikam w eterze magii internetu. Trzymajcie się. Cześć!